Czat polski YouTube Rewind, czy wy to oglądaliście? Okej, dobra, dzięki. <laughs> Rozmowni na tym T S-ie.
A trudno mi tak będzie na sucho.
A, Nie,
Nie oglądałem.
Zrozumiałem czat. I ja tak mówię się nie odzywam, no do czatu zadać pytanie, no przecież nie będę się pierniczał.
okay,
No.
Dobra.
A trudno mi tak będzie na sucho. Bez
Ty, dobra, co się działo w dwa tysiące dwudziestym na YouTubie polskim? Dom X jeden rozpadł, yy, drugi powstał, Freeze był w Stanach, yy... W sumie nie wiem.
A trudno mi tak będzie na sucho, bez bitu.
To się nazywa walk-in closet. Czy wy macie takie coś w Polsce?
Ja dobrze wiem, że nie macie, ale macie za to polskie YouTube Rewind.
Ten typ!
Aż powiedziałabym, no niespecjalnie bardzo męska.
Cześć, nazywam się Jakub.
Oj, Quebo był!
Program ściśle limitowany drop, który znajdziecie na Allegro z koszulkami takimi jak ta.
Nic specjalnego, to jest dziwne, bo kosztowała ona sześćdziesiąt złotych. Czy jest to jakiś, jakaś pomyłka? Może powinienem wysłać dwie płyty?
Polska, kurwa. Ej, czat, czy jestem boomerem, że większość z tych rzeczy to noga.
O, hej Olga Stop Model. Dokąd idziesz?
Iran, zostałam powołana.
Ale potrzebny jest też sport. E-sport.
Podjęliśmy decyzję o zamknięciu placówek oświatowych na dwa tygodnie.
Influencerzy.
Akurat w Starbucksie to nie ma opcji zarażenia się.
Zostań w domu. Właśnie jesteśmy w samochodzie.
O, pamiętam ten samochód! Ten samochód tak serio tak przeleciał i ktoś podobno przeżył to.
Witam widzowie!
Wolny Kurdystan, wolna ci.
Po prostu uważajcie na tą osobę.
Fagata, nie mogę z tej fagaty.
Witam serdecznie społeczność internetu. Lecimy z tym.
Hot sixteen Challenge, Pogu! To było spoko akurat.
Nikt mi nie uwierzy, to jest
Rafał, dzięki bardzo.
Tadeusz Szczęśniak znany, też jako ziomek Quebo.
Znowu Mafii pierwsza część jest do kupienia.
Mogę mieć własne pragnienia.
Lagi!
Jezu, ale ten prezydent taką wieś... Ej, czat, jak można mieć cały kraj pod sobą? Każdy ci może napisać tekst, a ty walisz coś takiego. Do tego się dosłownie nie da. Każdy może ci tekst napisać, można napisać do każdego rapera i raper powie, ty no prezydentowi coś tam nawinę, nie? Nie, po prostu stwierdzasz, że zrobisz coś takiego. Ja pierdzielę, you had one job.
A może on wymyślił ten tekst?
Zawalistą opcją w ogóle ktoś... Pamiętam, że pod tym y, Hot sixteen zrobił taki komentarz. Czekajcie, czy właśnie prezydent kraju nominuje premiera kraju, żeby wpłacać dobrowolnie pieniądze, bo rząd dał trzy miliardy na telewizję? <laughs> Coś takiego, bo jakby on zachęca do wpłat, mimo że to on w sumie mógłby dać dużą wpłatę jako państwo, ale woli nominować premiera, żeby sobie porapować.
Pam, pam.
<laughs> Jestem artystą! Kurde, Gonciu, co robi? Sajfan, ej, Sajfan chyba so, sobie spoko robił rzeczy, nie?
Weteran wojenny uciekł z pumą. Setny epizod.
O.
Wygrywasz tam, synu?
Are you winning, son?
Ty gówniarzu, nie pyskuj, ja pieniądze na ciebie postawiłem.
O, Sasin! Debata prezydencka! Ja powiem ci debatę prezydencką i jeden chłop w jednym kraju, dru- znaczy w, na jednej stacji, drugi chłop na drugiej stacji i dyskutują.
Polski Rewind.
Co tak odpowiadali?
Jezus Maria.
dwadzieścia.
Ale kraj. O, Fall Guys! A, widzicie czat? Prezydentura speedrun.
In Poland, we don't say you're overconfident. We say wyżej srasz niż dupę masz. And I think it's beautiful. Okay.
I was here.
Czekaj, to wszystko Marcin.
No i co?
Papo P. What is happening?
M to the B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B.
Fucking TikTok chat. Fucking TikTok.
Co za idiota.
Zapobiegamy,
Edukatorzy, edukatorzy seksualni podają dzieci, dzieci, dzieciom leki, które mają zmieniać ich płeć.
Sytuacje.
Cytowanie P I, dlaczego T W jest?
COVID cases.
Czat, a nie, nie ma już szczepionek na wirusa? Są? Amon k Bogu!
Jestem świnka Peppa.
Czat, jakie pogo? Nie no, nie mogę.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Tu padło szereg kłamliwych zarzutów.
O, protesty. Ała.
Ależ on żre koperek, no. To będzie zdrowy piesek, proszę.
Kotek!
Reklama apartu.
Kotek!
Bajo, jajo, bajo, jajo.
Cyberpunk!
A teraz zobaczcie, co wydarzyło się w sporcie w dwa tysiące dwudziestym roku.
dwa dwadzieścia, hej! Oglądajcie.
Co ty robisz, człowieku? Messiego chcę tu podawać się, Messiego chcę tu podawać.
Pamiętam to. A to był jakiś turbo stary ten.
Rewolucyjny.
Macie tą kolkę jeszcze?
Najman!
Myślę, że za rok będzie czwarta i za dwa lata trzecia liga i to jest cel postawiony dla mnie i dla klubu.
Okej. Ej, a jak działają te szczepionki na wirusa, czat? W ogóle się możesz zarazić? Czy możesz się zarazić, ale nic ci nie jest? Chodzi o to, że jak już jesteś zaszczepiony, to już nie musisz... Yy... To już nie musisz chodzić w masce? Nie działają. A, czat, sorry, zapomniałem, że robiliście testy w laboratorium. Kurde. Czaję, czat, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Sprawdziliście już? Dobra, rozumiem, okej. Polska góra. Mam chip, a no tak, ja mam chip wtedy. No tak, żeby mnie śledzić. Ja...
Odbierasz szybciej pięć G. pięć G.
pięć G. Mam się, jak ludzie mówią, Jezu, to są chipy, żeby nas śledzić. Tak, słuchajcie, bo największej korporacji zależy, żeby wiedzieć, że Helena siedziała przy telewizorze, a potem do Żabki poszła i wróciła do domu. To są, czat, kluczowe informacje dla każdej firmy.
A powiedz mi, jaki był plan na ten mecz?
Mm. Lewandowski! Wygrać! Ale też antypolak. Co tu się dzieje? Ej, czad, ja trzy czwarte rzeczy nie kojarzę w ogóle. Ale ja chyba po prostu YouTube'a nie oglądałem.
Możemy być zadowoleni. Możemy być zadowoleni.
A Twitch Rewind będzie?
Możemy być
Skoczył parę razy i dobrze, że wygrana i tyle.
Bartosz Szpilka tej walki nie wygrała.
A będzie walka Najmana? Chłop jak go skopał, co jest?
Bartosz Zmarzlik broni tytułu mistrza świata!
Ja bym siedział koło ciebie.
Ej, a żużel, kojarzycie żużel? Ludzie jeżdżą w kółko normalnie i driftują. To jest chyba słagowy ten, nie?
To byśmy w ogóle tego pytania nigdy nie
Miałem taki sport jako główny.
No, my też w sąsiedniej to jest bardzo mocno zakorzeniony żużel.
Serio?
U mnie też. No, u mnie też.
No.
Okej.
No, jest stadion i jeżdżą.
Damn.
Tyle. Tyle w tej sprawie.
To wiesz, oni się tak nawa- oni też się na przykład też nawalają między sobą. <laughs> Jakby w każdym sporcie też to występuje, co nie? Jakby.